I love you.
Witajcie w spektaklu lamienia w komisariacie. Jedziemy. Jedziemy z koksem. Ej, i nie wiem, jak rozegrać sytuację. Może w ekwipunku. O właśnie, ekwipunek. W ekwipunek. Czy ja mam coś, co się przyda? Strzelba, nie. Laserowy system, wirus anihilujący stoprobak, przeciwbólowy wstrząsowy, granat, whis- o, whisky może im damy. Baton energetyczny, amunicja do pistoletu, karabinu bojowego, rewolwer, pistolet, bum, cyfyksza. Nie bardzo, nie bardzo. Jestem tutaj. Tutaj mamy misję S trzy. Zlokalizuj biuro Cheeta Wagnera. To jest na tym piętrze. No to zaraz zobaczymy. Zobaczymy, jak to zrobić. Puch. O, złamałem mu rękę przy okazji. No to idziemy. Oj, tam tak szybciej. <laughs> Jak szmato. O, brak energii na rzuty. Chciałem nim rzucić. Eee. Dub, dub, dub. Weźmiemy. Sprawdźmy teraz mapkę. Ja jestem tu, a on jest tu. Hop. Złammy ten kod. Dziadowski. I uwaga. Czemu się nie włamywałeś? Nie kliknąłem. Spokojnie.
Access granted.
Ukończono pobieranie nagród. O, fajnie. sto probak dostałem. Trollololo. Tu coś było do wzięcia. O, tu w ogóle komputer jest. Nie muszę się...
Mhm. Może on gdzieś tutaj będzie miał. Gdzieś jakieś jego notatki. Moduł kredytowy jego. Kolego, masz gdzieś jakieś... Zamknijmy to, bo oni się mogą skapnąć. Może w śmietniku? Nie. No. Jak nic nie ma, nawet pod biurkiem. Dobra, to idziemy. Trolololo, mapa. Ja jestem tutaj. Ja wyjdę tutaj? Gdzieś wyszedłem tutaj. To mi się w ogóle nie opłaca. Nie! Nie! Nie widzisz mnie w ogóle! Uciekłem. <laughs> Przecież nie pójdą za mną. Ale wolę jeszcze przygotować.
Come out and we can discuss this.
Nie. Ta, porozmawiamy. Chyba cię pogrzało. Ja sobie przy okazji broń wywalę. To, to jest syf. To powinno być gdzieś tu. Gdzie jest ten? To jest rewolwer, tak? Tutaj. Właśnie. Pistolet tutaj. Karabin tutaj. Hm. Tu. Co ty robisz? Co to ma? Kurde. Tu. No. Tu. No i koniec. Ciekawe, czy im przejdzie. O, są ostrożni. Są głupki. Zrobimy cheaty.
Damn, get away.
Haha, <laughs> ostrożny nadal jest. <laughs> Cheata gry. Ej, będziemy cheatować grę. Popsujmy imprezę gliną.
This is the spot. Keep searching. Someone is in the area.
Niemożliwe. Niemożliwe. Muszę was wszystkich przeszukać. Sprawdzić, może macie jakieś niebezpieczne narzędzia. Ktoś jeszcze?
Mhm. No, pusto. No ja zapraszam. Tego ostatniego tutaj. Da, da, da. <gasps> Ojeny. A jeszcze dwóch zostało. Kolego, ty umarłeś, już się nie ruszaj. O, kolejny. Oni oszukują. Jeszcze się ruszają, oni cheatują. Ej, powiedziałem ci leż. Tak? Dziwne. Tu pusto, tu pusto, tu pusto. Tak, ja wiem, że tak się nie powinno grać. Ale... No ale... Jak dobrze wiecie, ja gram inaczej. Tak złośliwie troszkę. Podejrzliwy ktoś się zrobił. Nie, nie bądź podejrzliwy. Nikt nie jest podejrzliwy. Hop, ja się tu schowam. Trollololo. Dobra, i ja w tej chwili nie wiem, jak długo to trwało. Dobra, już przestali być podejrzliwi. A, jeszcze chwilę posiedzimy. Tu, tu, tu. To jest dopiero akcja. Co tu jest? Aha, to pode mną jest główna misja. Dobra, spokojnie. A jak tu wszystkich zabiję. I ten. I pójdę na dół i spokojnie pogadam z, ko z kolegą. Ach. Nie będę się włamywał, bo nie mam za co. Chyba. Chwilę, tu się mogę włamać. Brak kodu. A, mogę, <gasps> mogę się włamywać. Włam się. <gasps> Muszę dotrzeć. No dobra. No, szybko. Mm, szybciej, szybciej, szybciej.
Access granted.
A, są jakieś te pierdoły. Witam wszystkich. Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego wreszcie zaczyna swoje kursy treningowe. Od dzisiaj możecie hakować inne komputery. Mm. To mi coś dało? Jakiś haks? Fajnie by było. E, ja to generalnie nie chciałem iść tędy, ale... Pu, pu, pu.
O nie. O nie! Tu, tu, tu. Muszę zmienić magazynek.
Better keep my eyes open.
Ile tu ich zostało?
Something strange is going on.
Nie ma nikogo. Włam się? To jest mój kod, błagam. Tak, włam się. <gasps> O, w mordę. On tu ma. Jak to zrobić? Musimy tu, tu, tu. Jakoś to przejąć. Sprawdźmy.
This is the spot.
Czekaj. Wyjdź.
This is the spot. Something's not right.
Ciii. Spokojnie. Mnie tu nie ma. No. Tak? Mnie tu nie ma. No. Dobra. Włammy się. Włammy. Włam się. Czy ja mogę użyć robaka, czy coś? Z chęcią bym pomógł. Aha, bo muszę ten zainfekować, czy coś takiego. Niewykrywalny. Dobra, spróbujmy. Teraz zrobimy tak. Tu przejdę szybko. Tu kliknę. Tu, tu, tu. Kurde! Szybciej.
Access granted.
Trollololo. Nie, to nie było.
Wszystko. Gra się chyba zacięła lekko. A, włamiemy się. Jestem złym człowiekiem. Są chyba jakieś jaja, co?
Something's not right.
Jaja. Nie dam rady.
Access granted.
<laughs> Też. Jak to się udało? Nie mam żadnego pojęcia. Ej, nie mam żadnego pojęcia. Tu nic nie ma więcej. Schowię się. Tyk, cześć.